osiemset jest... Jesz u mnie w samochodzie? Chyba cię pokurwiło. Kurwa.
O! Au, ała!
Halo, panowie, nic się nie stało panom.
O!
Ała!
A!
Ja, panowie, zatamuję wam drogę, żeby nikt was nie jebnął.
A.
O!
Mój Boże, a!
O!
Panowie, wszystko okej?
A, nic nie jest okej.
Powiedzcie, kiedy odjechać, żeby was nic nie było.
A! Chłopie, to przez ciebie wszystko.
Jak przeze mnie?
No, skręcałeś w prawo i nagle wróciłeś na pas. I nie chciałem w ciebie przyjebać i straciłem panowanie.
Dobra, dam ci jakąś rekompensatę może za tego Mustanga, co?
Nic mu nie dawaj! Daj mi!
Się podzielicie się, podzielicie się.
A to nie twój samochód. Kurwa, nowy Mustang. Z tyle hajsu i chuj. Ledwo złowię ty.
Twój samochód, ale za moje pieniądze.
Jak za twoje?
Jak to ulep jest zardzewiały.
Co za co zardzewiały?
Panowie. No ulep to jest.
Że, a ten, a twoje, myślę, że moje.
To nie, to Mustangek to ładny, ładny.
Chcesz go kupić?
Co ty, ja marne pieniądze zarabiam.
To jak ty chcesz za niego zapłacić? Go rozjebałeś.
No normalnie. Patrz. Otwieram portfel.
No.
Widzisz, ile jest w portfelu? Tyle co za futo.
O kurwa.
Co, ile ma?
Więc to pokryje. O, błotnik. W sumie zobaczmy, co to jest rozjebane.
No, z tyłu lampa.
O, lampa.
Przód.
No, błotnik to już w ogóle.
Poduszki wyjebały w środku.
Nic mu pan nie dawaj!
Pul pulpit do wymiany przez to. No co?
Więc my się dogadamy, żeby interwencji nie było niepotrzebnej.
No. O.
I udajmy, że tutaj nic nie było.
No.
Dobra, to miłego, panowie.
Aleś pan głupi, żeś pan mu dał.
No ja mam dobry dzień.